Kościół świętego Idziego Opata w Tarczku. Tarczek to jedna z najstarszych osad regionu świętokrzyskiego. W dwunastym wieku była tu siedziba kasztelanii i okazały dwór biskupi, przeniesiony w czternastym wieku do pobliskiego Bodzentyna. Od tego czasu Tarczek zaczął podupadać. Romański kościół świętego Idziego został zbudowany w trzynastym wieku. Wezwanie świątyni pozwala jednak przypuszczać, że stał w tym miejscu kościół już w jedenastym wieku, prawdopodobnie ufundowany przez Bolesława Hermana w podzięce za narodziny syna Bolesława Krzywoustego. Według tradycji świątynia w Tarczku kryje w swoich murach pozostałości kościoła z jedenastego wieku, fundowanego właśnie przez Hermana. Stanowi doskonały przykład budowli romańskiej. Wzniesiona została z dokładnie obrobionych ciosów kamiennych piaskowca i ma kształt połączonych ze sobą prostych brył geometrycznych. Grube mury, ze względu na funkcje obronne, posiadają małe, wysoko usytuowane otwory okienne, zachowane w pierwotnej formie od strony południowej. Kościół świętego Idziego Opata w Tarczku należy do diecezji kieleckiej. Jest to budowla orientowana, jednonawowa, posiadająca prostokątne prezbiterium. W części zachodniej nawy znajduje się empora. W szesnastym wieku pierwotna świątynia romańska została przebudowana. Jednym z cennych zabytków kościoła w Tarczku jest renesansowy tryptyk, znajdujący się w ołtarzu głównym, pochodzący z około tysiąc pięćset czterdziestego roku, przedstawiający w centralnej części Chrystusa Zmartwychwstałego, ukazującego się Maryi. Świątynia posiada także dwa boczne ołtarze w stylu późnorenesansowym, ambonę w stylu barokowym, chrzcielnicę w stylu romańskim z czternastego wieku oraz gotycką płaskorzeźbę z szesnastego wieku. Na ścianach budowli znajdują się pozostałości polichromii w stylu renesansowym. Obok kościoła znajduje się zabytkowa dzwonnica z początku dziewiętnastego wieku.
Zapraszamy do subskrypcji naszego historycznego kanału. Kliknij na czarną ikonkę Pro Patria Poland Team i subskrybuj. Dziękujemy i do zobaczenia.